Pani Premier, Panie Ministrze, Szanowni Państwo, zgodnie z tym, co powiedziała Pani Premier, koncentracja działania Ministerstwa Obrony Narodowej w roku dwa tysiące siedemnastym a będzie skierowana na wzmocnienie Armii Polskiej. Ale zanim powiem o planach na dwa tysiące siedemnasty rok, chcę a, przypomnieć o mm, jednym z osiągnięć niezwykłych, a jakie stało się udziałem Ministerstwa Obrony Narodowej, o którym dotychczas nie, mówi, nie mówiliśmy, dlatego że podkreślaliśmy skuteczność działania w sferze powołania obrony terytorialnej kraju, skuteczność działania związanej z przeprowadzeniem szczytu NATO i przyjęciem pierwszych żołnierzy amerykańskich, ale mniej mówiliśmy o modernizacji technicznej Wojska Polskiego. Otóż w roku dwa tysiące szesnastym po raz pierwszy od ponad ośmiu lat wszystkie pieniądze przeznaczone na modernizację Armii Polskiej zostały wydatkowane, a dokładniej zostały wydatkowane w wysokości dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięciu procent sumy, jaka została na tę modernizację armii przeznaczona. Zostały nabyte wszystkie te systemy, to uzbrojenie, które było przewidziane do nabycia w tym roku i za to chcę służbom Ministerstwa Obrony Narodowej podziękować, ale także chcę podziękować przemysłowi polskiemu, zwłaszcza Hucie Stalowa Wola, ale nie tylko, które okazało się skutecznie potrafiły ten sprzęt wyprodukować i polskiej armii dostarczyć. Na najbliższym roku skupimy się na działaniach modernizacyjnych związanych z obroną przeciwrakietową. Zostanie zawarty kontrakt dotyczący obrony przeciwrakietowej znany pod kryptonimem Wisła, ale także na obronie cybernetycznej, na wojska cybernetyczne zostanie przeznaczony ponad miliard złotych i kwestiach związanych z obroną naszego morza, obroną Bałtyku zostanie zawarty kontrakt na łodzie podwodne. To są nasze główne kierunki, poza, powtarzam raz jeszcze, obroną przeciwrakietową, która poza programem Wisła obejmuje także program Homar oraz zapewne, w zależności od przebiegu negocjacji, jakie, którym teraz, o których teraz myślimy, być może wzmocnienie możliwości naszej floty powietrznej, a dokładnie samolotów F szesnaście. Ta sprawa jest obecnie w trakcie analiz. Tyle jeżeli chodzi o modernizację Armii. Ważnymi, głównymi zadaniami, które stoją przed nami, jest przede wszystkim realizacja zarówno szczytu NATO, jak i umowy ze Stanami Zjednoczonymi dotyczącymi dyslokacji i obecności wojsk sojuszniczych na terenie Rzeczpospolitej. Zostaną one dyslokowane na obszarze zachodniej części kraju od Żagania aż po Drawsko-Pomorskie, a także na wschodniej części kraju, gdzie będzie stacjonowała batalionowa grupa bojowa w większości, w ilości dziewięćset żołnierzy, będąca dowodzona i składająca się z wojsk amerykańskich w Bemowie Piskim oraz będzie stacjonowane w środku kraju, w Powidzu, będą stacjonowane oddziały wojska lotnicze w ilości co najmniej tysiąca żołnierzy. To oznacza, że w stosunku do zamiarów liczba wojsk sojuszniczych amerykańskich i natowskich przewyższy sześć tysięcy żołnierzy. Oczywiście część z nich będzie z terenu Polski dyslokowana i będą, będą podejmowane ćwiczenia zarówno na terenie naszych północnych sąsiadów, państw bałtyckich, jak i sąsiadów południowych. Obecność wojsk sojuszniczych będzie koordynowana przez, pod nadzorem zespołu międzyresortowego, którego kierownictwo pani premier powierzyła ministrowi obrony narodowej. Drugim wielkim zadaniem, równolegle rozstrzygającym o sile polskiej armii, będzie sprawa związana z rozbudową obrony terytorialnej kraju. Trzy pierwsze brygady, jak wiadomo, zostały sformułowane w końcu ubiegłego roku i trzy następne w województwie mazowieckim oraz w województwie warmińsko, warmińsko-mazurskim będą sformułowane w roku dwa tysiące siedemnastym. Łącznie doprowadzi to do wzrostu polskiej armii co najmniej do stu dwudziestu pięciu do stu trzydziestu, stu trzydziestu tysięcy żołnierzy. Jak wiadomo, do dwa tysiące dziewiętnastego roku chcemy, żeby liczba, liczba żołnierzy polskiej armii przewyższyła sto pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy. Sprawa obrony terytorialnej ma wymiar zasadniczy dla siły polskiej armii. Będzie ona także, obrona terytorialna, wyposażona w najnowocześniejszą broń, która między innymi w bezzałogowe środki bojowe, ale także, także w broń, najnowocześniejszą broń związaną z rakietami krótkiego zasięgu, bliskiego, najbliższego zasięgu. Poza tym chcę podkreślić, że najbliższy rok wymagać będzie reform w strukturze ustawowej dotyczącej zmiany systemu kierowania i dowodzenia polską armią. To najważniejsza decyzja ustawowa, którą przedłożymy rządowi. Zakończyły się już ustalenia wewnątrzresortowe. Teraz ten projekt przejdzie do rządu. Przywrócimy jedność polskiej, dowodzenia polską armią skupioną wokół, wokół szefa sztabu generalnego. Na tym będzie polegała ta zmiana, która wymagać będzie bardzo wielu szczegółowych zmian w poszczególnych ustawach. Tak wyglądają plany na najbliższą przyszłość. Jestem do Państwa dyspozycji, jeśli chodzi o szczegóły, które nie zostały sformułowane. Oczywiście program śmigłowcowy, o którym była mowa w zeszłym roku, będzie w tym roku zrealizowany. Chodzi o szesnaście śmigłowców, osiem przeznaczonych dla sił specjalnych i osiem przeznaczonych do zwalczania zagrożeń na morzu.